Tak, podoba się wam? Pokażcie, jak się cieszycie.
Jesteśmy Chińczykami! Znalazłam czarodziejkę księżyca.
No ale tutaj. Po 2, 6, 5.
Są dwa miejsca wolne,
Zrobię wasz bałagan największy.
A kto z wami siedzi tutaj?
Natalia.
As I get closer, my dreams get farther. I climb the ladder, but you can't get over. Thirsty for water, you give me vinegar. When I drink your medicine, it just makes me sicker. I dug a hole so deep, I'm gonna drown in my mistakes. Can't even sell my soul, 'cause it ain't worth shit to take. I got the devil.
Tak, żeby później pójść ze wszystkimi pod prysznic.
Jakie masz marzenia?
Pani, to my się spóźnimy na obiad.
Idziemy na prysznic.
Przyszłam do was.
Manko, patrz, mam takie coś, robi zimno.
Aha.
Też takie mam.
Kto zajął dolne łóżko?
Cześć, a wy gdzie mieszkacie?
Obok, tam taki syp już tak.
Idę zobaczyć.
Aha, nie! Nie, to źle. Powiedz mi.
Dawajcie mi jeszcze raz to.
Nie płacz razem. Hip, hip, hura, hip, hip, hura, hip, hip, hura. Takie milczenie w ogóle. Dobra.
No, tak smutnie nikt nie chce świętować wyjazdu.
A pan zaśpiewa tę piosenkę, wracamy, proszę. Kalina!
Prosimy!
Nie, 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 bo to nie jest zabawne.
Nie, nie.
To by nie było zabawne na pożegnanie.
To jak odjadą, to wtedy.
To by było bardzo zabawne.
Aj, proszę. Co ci się najbardziej podobało?
Mi wszystko, ale najbardziej to jak zaczęłam jechać na tej kolejce tyrolskiej.
No
Strasznie się bałam.
No to był super zjazd.
Ale na końcu jak wyskoczyłam, taka adrenalina.
No a Krzysiek, on wszędzie, normalnie wszędzie.
Wszędzie był pierwszy, najlepszy był.
Ja też się bałam, tak się ja trzęsłam jak przed tą kolejką tyrolską.
Ja mam tyle siniaków po tym paintballu.
Ja też się bałam zjechać.
Jezus, wszystko mnie boli.
Ale paintball też był fajny.
Paintball świetny, ale Natalia Ganowska jak oberwała, naprawdę.
No. No, aż się też przestraszyłam się.
Wszyscy mają takie siniaki, podrapani są wszyscy. Proszę.
Proszę.
Co z tą szafą, dziewczyny?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No właśnie coś skrzypi.
Coś z tą szafą, nie da się zamknąć w ogóle.
No proszę zobaczyć, naprawdę.
Co wy, dziewczyny, też przesadzacie? Przecież macie starą, piękną, antyczną szafę.
No ale naprawdę spać się nawet
Pewnie...
No właśnie,
nie da.
To jest straszne.
skrzypi cały czas.
Skrzypi.
Boimy się trochę.
Myślę, że przesadzacie, dziewczyny. Musicie się przyzwyczaić do starych mebli. To są antyki.
Ale proszę pana, no jak tak?
Pana, no.
Nie, nie, nie. Gwarantuję wam, że tu się nic takiego nie dzieje.
Za dużo strasznych filmów się
No
Ona
naoglądałyśmy.
dobrze, dobrze, no może jakoś już te ostatnie
rzeczywiście jest... Ja tutaj
Krzesłem się przestawi.
chwile. Najwyżej krzesłem.
zobaczymy. No jest lekko podgięty zawiasik.
Przeżyjemy ostatnią noc.
Jest wszystko w porządku.
No dobrze, dobrze.
Dobrze.
Myślę, że wytrzymacie przez noc.
Dziękujemy.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dobranoc.
Tak, kolorowych snów.
Dobranoc.
Dobranoc.
Kto tam? Rafał, to ty? Rafał! Mówiłam ci, że muszę się najpierw wykąpać! Boże! Rafał, nie rób sobie jaj! Ej, gdzie jest klucz? Co to za napis? Dwie dusze osobno nie chodzą. Pff, jakieś brednie. Nie! Nie, proszę, nie! Nie! Nie!
Kupiłam go!
Ale gdzie i za ile?
W Saturnie za 50 zł.
Aha, a to jak przyjadę do domu, to muszę poprosić mamę, żeby mi taki sam kupiła, bo bardzo mi się podoba.
Tak. Ja mówię, on jest świetny.
A ja se wolę ściągnąć, bardziej humanitarnie będzie.
Tak, ej, wiecie co, dziewczyny, ja już jestem śpiąca.
Aha.
Idziemy spać?
No, można iść. Mi się też oczy
No, bo nudno jakoś
To
kleją.
jest.
wyłączamy.
Gdzie jest moja piżama?
Nie wiem, ja też muszę moją poszukać.
Kto tam?
Puka.
Siema. Znaleźliśmy fajną miejscówkę.
Jaką?
Jest grota za jeziorko, koło jeziorka.
A co jeśli nas przyłapią?
Po cichu.
Nie, po cichu się zakradniemy. Wychowawcy nic nie usłyszą, śpią już dawno.
No okej, to dajcie nam chwilę, tylko się przebierzemy.
To my już idziemy.
To my już powoli idziemy.
Ja już w sumie jestem gotowa. Ja też.
Ja też. To idziemy.
Żeby nas tylko nie przyłapali. Okej, to ja muszę szybko na buty. Dawaj. Dobra, idziemy. No.
No, w końcu ich mamy.
Patrz, no to jest piękne, pokażemy to pani, ale na YouTubie to zrobi furorę, no nie?
Tak.
Dobra, teraz cicho i oglądamy, co będzie dalej.
Ale piękna noc!
Rzeczywiście bardzo ładna.
Wiesz co? Może się pójdziemy wykąpać?
Nie, no sądzę, że woda jest za zimna.
Wiesz co, jak już mówimy o wodzie, to ja muszę iść do toalety.
To ja idę sprawdzić, jaka jest woda.
Dobrze.
She didn't say a word, just walked away. You were the first to say that.
Wiesz, Natalia, to jest nasza pierwsza wspólna noc. No i przygotowałem dla ciebie niespodziankę. Chodź. Może wejdź do pokoju, ja zaraz przyjdę, tylko załatwię jeszcze jedną sprawę.
Dobra. Nie! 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 Nie!
Dziewczyny! Dziewczyny! Natalia, do jasnego fioletu obudź się, Natalia!
Co to było? Boję się, Natalia!
Co to było? Co to było? A to jakieś duchy! Jezu, Anka, ja się boję! Czekajcie. Anka! Co to może być? Jezu! Co to jest? Ania! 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 Ania, gdzie ty jesteś? Ania! Ania! Dziewczyny, nie róbcie sobie jaj! Dziewczyny! Dziewczyny!
Kaśka, słuchaj, trzeba ich poszukać. Ja biegnę nad jezioro, a ty leć do pani, dobrze?
Dobrze, tylko uważaj.
Dobrze.
Sweet dreams are made of these. Who had a mind to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
No i słuchaj, no i mówimy, fajna miejscowa, co nie?
No.
No i mówimy, że zaraz nas dogonią i w ogóle. I zmywamy się za budynek, co nie? One gdzieś tam polazły, chrzanić ich, dobra. Jak się nazywa?
To było niezłe.
Co to jest?
Kuba! Kuba! Co się dzieje? Co się dzieje? Jeju. Proszę pani, coś tam się stało Kubie w toalecie. Nie wiem, coś jakieś...
Rafał, Rafał, uspokój się, proszę cię, proszę cię, uspokój się. O co chodzi? Siadaj.
No, Kuba!
Usiądź, usiądź. Tak?
Kuba, coś się stało Kubie, coś, ja się, coś tam...
Ale jak coś się stało Kubie?
No krzyknął, no krzyknął i później się już nie odzywał, nie wiem, uciekłem i...
No co ty mówisz? Jak, spokojnie, Rafał. Rafał, spokojnie, jeszcze raz. Nic się nie stało, o co ci chodzi?
Chodzi o to, że coś się stało Kubie w toalecie i... No, coś...
Rafał.
Ale...
Rafał.
Coś jest...
Rafał?
No co pani to mówi?
Rafał, Rafał!
Już prawie wszyscy. Już prawie wszyscy są załatwieni. Jeszcze została nam jedna osoba, która ciągle nam przeszkadza we wszystkim.
Proszę pani, ja widziałam, jak pan Matuszek zabił Olę. Ją.
Kasiu.
Pani, trzeba coś zrobić.
Kasiu, Kasiu, jaki pan Matuszek zabija? Nie! Nie! Nie!
Yes!
Udało się.
Nareszcie. Koniec. To już ostatnia.
Jaki piękny widok!
Świetnie to było. Wszystko się udało jak trzeba.
Cała grupa załatwiona.
No.
Co do jednego.
No, szkoda tylko, że tutaj będą...
To co?
Chyba się starzeje. Coraz ciężej.
Ostatni. Narobimy po co to wszystko.
Dla przyjemności. Jak zwykle. Jak zwykle dla przyjemności. Koniec.
Rzucaj go do domu.
Koniec.
I ich zakopuj.
Koniec.
I jemy.
Dobra, skocz po łopaty, zakopujemy.
Patrz, znowu przyszła. Znowu przyszła. I tak
Jak zwykle ci się to nie dało nic.
Nic ci to nie da.
Precz, kysz, kysz. Kysz, poczwaro.
Lay beside me.